Panie trenerze, co zaważyło na tym, że przegraliśmy ten mecz? Ta bramka stracona w podwójnej przewadze na początku, brak skuteczności, nieporozumienie przy bramkarza z Kostkiem.
Brak skuteczności, mieliśmy dużo szans zrobić 1-0, 2-1, 3-2. I jak nie zrobisz, to kiedyś tak się dzieje i stanie i to była ta przyczyna.
Łapał się pan za głowę w niektórych sytuacjach, jak nie wykorzystywaliśmy, to znaczy, że no powinniśmy je wykorzystać, tak?
No bo ja bym jeszcze zrobił takie szanse prosto z podania. Ale tak to jest kiedyś, że nie wchodzi, ale tak dużo mieliśmy szans, że prawdopodobnie dlatego.
Ta sytuacja Odrobnego z Kostkiem to co, nerwy, nieporozumienie, brak komunikacji między nimi?
Ja nie mogę, trudno mi powiedzieć, bo takie bramki nigdy jeszcze nie widziałem, ale nie wiem, co się stało, ale tak się stało.
Trudno było Pawła Dronię tak z marszu, z dnia na dzień do składu włożyć?
Nie rozumiałem pytania.
Paweł Dronia przyjechał wczoraj, dzisiaj już zagrał, miał jeden rozruch tylko z drużyną. To był kłopot dla pana, żeby on zagrał tak?
Nie, to jest przecież zawodowy sport i to jest normalne w całym świecie i tak to jest.
Bardzo utrudniliśmy sobie teraz sytuację po tej porażce?
Nie, no czy bardzo, czy nie. No, wiemy, że pierwszy wygrywa i wchodzi do grupy. I ja od początku już mówiłem, że to nie będzie łatwe i tak ogólnie wszyscy myślą, że to każdy mecz jest łatwy albo zagramy sobie trochę, ale jak nie ma głowy na 100%, to wtedy skuteczności nie ma i takie małe błędy pokazują się.
Będzie jakaś awantura z drużyną, taki krzyk, czy nie?
No awantura, no nie krzyku, nie awantury, tylko fakty, realie, co się stało i idziemy do przodu, jutro mamy mecz.
Coś można zmienić jeszcze przed tym meczem, bo czasu już właściwie nie ma.
No za bardzo nie można, no ale jutro jest nowy dzień, nowy mecz i idziemy do przodu.
Co czujecie po takim meczu? Właściwie no, wydawało się, że bombardujecie bramkę rumuńską i przegrywamy spotkanie.
Rozczarowanie jesteśmy. Źli też mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy ich. Brakowało choćby w dogrywce dwie dogodne sytuacje. Więcej tych strzałów, myślę, że mieliśmy przewagę i no, na pewno szkoda, jesteśmy rozczarowani, ale turniej się nie kończy, mamy dwa mecze i będziemy walczyli dalej, zobaczymy, jak się to wszystko ułoży.
Tak wygląda, jakby było trochę nerwowości, nieporozumień, niedokładności, nie wiem, tak z góry to można było ocenić.
Na pewno też były okresy lepszej, gorszej gry, trochę tej niedokładności było, ale myślę, że było też dużo dobrych momentów, oddawaliśmy dużo strzałów, pracowaliśmy na bramkarzu. No, nie chciała ta bramka wpaść. No nic, no próbujemy dalej.
Czy to jest tak, że Rumuni byli z tych trzech najtrudniejszym rywalem? No sądząc po wyniku tak by mogło być, ale jak to wy odczuwacie?
Nie, myślę, że my tam nadawaliśmy tempo, że Żeby na pewno było ciężko, każdy rywal to jest ciężki, każdy mecz jest ciężki, mimo że te pierwsze dwa mecze wyniki wysokie, ale to nie jest tak, że było jakoś łatwo, że przyszło nam to wszystko łatwo. No tutaj zdecydowanie zabrakło nam skuteczności. Tych strzałów mieliśmy więcej, mieliśmy też kilka sytuacji przewagi, których nie wykorzystaliśmy. No ale nie poddajemy się.
Margines błędu się skończył, jakby te dwa pozostałe mecze chyba trzeba wygrać. Nie wiem, tak to chyba należy ocenić.
Tak jest, tak jest. Każdy mecz chcemy wygrać, będziemy się starali. Chcemy te dwa mecze pozostałe wygrać, zobaczymy, jak ułoży się tabela. Jesteśmy dobrej myśli.